Dzień dobry, widzowie! I dzisiaj losujemy drużyny do wirtualnej ekstraklasy, która będzie już za niedługo, czyli w środę. Śląsk Wrocław do ekstraklasy. Oj, nie usunąłem, ale dobra. Śląsk Wrocław. Pogoń Szczecin do ekstraklasy, w sensie tej wirtualnej ekstraklasy wchodzi. Zagłębie. Zagłębie Lublin. Lubin. Lubin, Lublin. Napiszcie, jak to się wymawia. Cracovia. Cracovia jako czwarty zespół do ekstraklasy. Losujemy. No bo teraz sobie przeliczę. Jest 18, jest 18. I uwaga, losujemy. I Legia Warszawa do ekstraklasy wirtualnej. Jeszcze na czym to będzie polegało? Będzie Ekstraklasa i pierwsza liga. I Motor. Ekstraklasa i pierwsza liga. W każdej lidze będzie po 9 zespołów i po prostu będą rozgrywały sobie sezony, będzie tam, nie wiem, będzie tam 18, 16, będzie 16 kolejek i po 4 mecze z każdej ligi, czyli łącznie 8 meczy. I teraz mamy ostatnią drużynę do Ekstraklasy, czyli Raków Częstochowa. I teraz zaprezentuję ligi. Tutaj mamy Ekstraklasy, w której jest Śląsk, Pogoń, Zagłębie, Cracovia, Legia, Motor Radomiak, Górnik i Raków. Teraz taka szybka legenda. To jest 0P, to są 0, to jest 0 punktów, 0M to jest 0 meczy.